Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Cubot. Jest to minimalistyczna gra zręcznościowo-logiczna od studia Nicoplv w osobie Nicolasa Pierralotti Viaut. Gra zbiera niesamowicie wysokie noty na platformie Steam, dlatego też ja chciałbym wam ją z czystym sumieniem polecić jako odskocznię od tych wszystkich strzelanek oraz gier zręcznościowych, w których będziemy coś zabijać, niszczyć lub likwidować. Moi drodzy, 80 poziomów gry logicznej to naprawdę bardzo dużo i myślę sobie, że przy niskiej cenie produkcji jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Ja dzisiaj chciałbym wam pokazać poziom 3.5 oraz 4.4, zatem przejdźmy sobie do menu, w którym będziemy mogli je wybrać. Ja, moi drodzy, mam tutaj 10 różnych epizodów, oczywiście każdy kolejny będzie trudniejszy od poprzedniego i będą wprowadzane nowe mechanizmy. Tutaj mamy podstawowy, ten pierwszy epizod z takim niebieskim sześcianem, w którym, moi drodzy, będziemy mogli go poruszać poprzez jeden ruch w prawo, w lewo, do góry i na dół. Ten czerwony sześcian będzie poruszał się o 2 lub 3 miejsca w zależności od tego, jak mamy go rozmieszczonego na mapie. Później mamy przełączniki, później mamy zielony sześcian, który porusza się, moi drodzy, do tyłu. No i tutaj mamy przełączniki kolorów. Jest to wszystko niesamowicie pomieszane i, moi drodzy, naprawdę bardzo przyjemne. Przechodzimy sobie w tym momencie do epizodu trzeciego i tutaj będziemy, moi drodzy, grali w poziom piąty. Zobaczcie. Jest w każdym tym epizodzie 8 poziomów i dzięki temu mamy bardzo dużą różnorodność. Na samym początku oczywiście ten pierwszy, wprowadzający poziom jest bardzo łatwy. Ja przechodzę do poziomu numer 5, Blue has the Power. Zaczynajmy. I tak oto, moi drodzy, jest to gra, w której będziemy musieli poruszać sobie tymi sześcianami. Moim zadaniem jest przesunąć ten niebieski sześcian tutaj, a czerwony tutaj. Jak widzicie, przy pomocy myszki bądź klawiatury. Moi drodzy, ja będę mógł to zrobić na dwa sposoby, ale myślę sobie, że myszką jest o wiele prościej grać w tą produkcję. Przesunę sobie ten sześcian w lewą stronę i na dół. Automatycznie, moi drodzy, przeszedłem sobie do miejsca, gdzie on ma być na samym końcu, ale nie w tym rzecz. Teraz moim zadaniem będzie przesunąć sobie tutaj go na sam dół. Oczywiście, moi drodzy, przesuwając równocześnie w prawą stronę ten sześcian czerwony, bo musicie wiedzieć, że tutaj sześciany właśnie w dwa te sposoby się poruszają. Jeden taki pojedynczo, a ten czerwony, jak widzicie, o kilka pól dalej. Dzięki temu właśnie, że go tutaj wrzuciłem, mogę sobie przejść w tą stronę I zobaczcie, moi drodzy, ja przesuwam jeden i drugi równocześnie, dzięki temu ten poziom zostaje zakończony. Jak widzicie, niestety było 13 ruchów, jest to nie tyle co poziom zaliczony, co niestety ukończony w złej liczbie tych ruchów, ponieważ 11 właśnie miałem wykonać na to, aby to rozwiązanie było w najmniejszej liczbie ruchów. Przejdźmy sobie, moi drodzy, w tym momencie do kolejnego rozdziału. Będzie to rozdział numer 4, w którym chciałbym wam pokazać poziom czwarty. Myślę, że będzie to oddawało jak najlepiej tutaj to, co dzieje się w tej produkcji, gdy mamy już kilka kolorów na planszy. Zobaczcie, moi drodzy, ja w tym momencie mam trzy zadania. Muszę tutaj ten niebieski sześcian wrzucić, żółty czy tam bądź zielony, w zależności od tego, moi drodzy, jak na to patrzeć, mamy tutaj dać, a czerwony po tej stronie. I tutaj mamy przełącznik, a na dole tutaj jest takie miejsce, gdzie będziemy mieli taką małą windę, która schowa ten czerwony sześcian. Zobaczcie, jakie cuda mnie czekają w tym poziomie. Zaczynamy, moi drodzy. Przesuwam sobie czerwony w lewo i automatycznie wszystkie trzy sześciany się poruszyły. Teraz co zrobić, aby ten żółto-zielony sześcian poruszył się w prawo? Moim zadaniem jest przesunąć sobie go w odwrotną stronę, ponieważ, moi drodzy, przy jego mechanice jest zastosowana odwrotność poruszania się. Dzięki temu ja przesunę sobie to w lewo, ale on idzie w prawo. Jak widzicie, mamy tutaj pokazany ten ruch numer 2, numer 3 i teraz, moi drodzy, przechodzę sobie do tego maksymalnego miejsca żółto-zielonego tutaj i przesuwamy ten zielony, przepraszam, ten niebieski sześcian do góry i na dół. Teraz wystarczy, że wrzucę sobie czerwony tutaj i jeszcze raz. I moi drodzy, poziom zostaje zakończony. Mam nadzieję, że to pokazuje Wam tą potęgę kolorów i sześcianów, jaka tkwi w tej produkcji, jaką jest Cubot. Niesamowicie przyjemna gra zręcznościowo-logiczna od studia Nicoplv. Moi drodzy, polecam Wam już teraz nabyć tą produkcję, ponieważ jej niska cena kilku euro jak najbardziej jest bardzo przystępna. Dzięki serdeczne za uwagę, pozdrawiam, cześć!